Po opuszczeniu Gibraltaru i całonocnej podróży dotarliśmy do Parku Narodowego Cabo da Gata w Andaluzji, w okolicach miasta Almeria.
Jesteśmy w Parku Narodowym Nijar, Cabo da Gata. Tutaj byliśmy na dzikich plażach. Jedzie się tu drogą taką offroadową. Zaraz Artur udzieli wywiadu. Artur? Musisz udzielić wywiadu. Już powiedziałem, gdzie jesteśmy, teraz musisz powiedzieć, jak tutaj się dojeżdża.
Niestety, wiatr był tak silny, że zagłuszył naszą rozmowę i wypowiedź Artura. Artur zachwalał miejscowe plaże nudystów i chwalił się swoją opalenizną. Zapytałem go też, jak jechało się jego sportowym triumfem po tych szutrowych drogach. Mówił, że dobrze. Natomiast moim, rzekomo terenowym V-Stromem nie jechało się zbyt wygodnie. Ale tak czy inaczej, jazda motocyklem po tych okolicach to prawdziwa przyjemność. Na plaży w Almerii poznałem miejscowego śpiewaka, który specjalnie dla nas i dla was zaśpiewał piosenkę.
Qué bonitas son las niñas de tu cortijo, qué bonitas son, qué bonitas son. Y tiene mucho cariño, tiene una collera con tu pajarito y cuando usted los cría, los quiere con cariño. Tiri, tirirín, tiri, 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 trin, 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 trin. Yo tengo un cortijo muy bonito que las niñas les gusta con alegría. Y todas estas niñas que van dando les gusta con mucha alegría. Tiri, tiri, qué bonitas son, qué bonitas son. Las niñas de mi cortijo, qué bonitas son, qué bonitas son. Y tiene mucho cariño, tiri, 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 trin. Te canta Antonio Parrón.
Muchas gracias.
La clava allí a la gente.
Odcinek drogi między parkiem Cabo da Gata a miastem Almeria biegnie przez suche, nieprzyjaźnie wyglądające tereny pozbawione roślinności. Tak wygląda większa część Andaluzji, tradycyjnie najbiedniejszej części Hiszpanii. Można tu poczuć atmosferę, jaka panowała przed setkami lat, bo w niektórych miejscach niewiele się zmieniło. Można sobie wyobrazić, jak na tych nieprzyjaznych terenach chłopi próbowali uprawiać ziemię. Tutejsze wsie z ludnością żyjącą w niewyobrażalnej nędzy od stuleci na początku XX wieku stały się centrum ruchu anarchistycznego i socjalistycznego.
Andaluzyjscy wieśniacy często wzniecali bunty i rewolty przeciwko panom. W czasach frankistowskich życie w Andaluzji było trudniejsze niż w innych częściach kraju i nie było tu prawie żadnego rozwoju. Do dzisiaj Andaluzja pozostała zacofana względem reszty kraju. Andaluzja to miejsce na trasie naszej wyprawy, gdzie czuliśmy się najlepiej. Urzekły nas tutejsze krajobrazy, piękno przyrody, kąpiele morskie, wrażenie robili mili ludzie. Przed nami były jednak kolejne miejsca. Kolejnym celem na naszej trasie był Park Narodowy w delcie rzeki Ebro w Katalonii. To miejsce okazało się nie mniej ciekawe.
Jesteśmy w porcie w miejscowości Ametlla de Mar, na samym południu Katalonii. Rozbiliśmy się tutaj na kempingu. Właściwie to jest więcej niż kamping, to jest taki ośrodek wypoczynkowy. Wczoraj w ramach atrakcji dla mieszkańców było nawet przedstawienie teatralne. No, plaże są spokojne, ciche, dzikie, niektóre z bardzo trudnym dostępem. Jest tu bardzo niewielu turystów, a to jest ta miejscowość. Potem jeszcze plażę zobaczymy.
Well, if you wanna get your high on inspiration, don't you want to? Don't you need somebody who can provide you with some sort of stimulation? But don't you want to? Don't you need somebody you can throw a lasso round the moon? From your room, you can win or lose somebody. Yeah, yeah. Uh-huh. Mm-hmm. You can win or lose somebody. Yeah, yeah. You're just a cowboy with a violent reputation, but you don't want to. Don't wanna hurt nobody who can provide you with some sort of conversation. But you don't want to. You don't need nobody. You can throw a lasso round the moon.
From your room, you can win or lose somebody.
Choć trudno było rozstać się z egzotycznymi plażami delty Ebro, musieliśmy jechać dalej, w stronę Andory. Po drodze odwiedziliśmy historyczną miejscowość Pujalt, w której w czasie wojny domowej mieścił się obóz treningowy wojsk republikańskich.
Jestem w katalońskiej miejscowości Pujalt, w której w czasie hiszpańskiej wojny domowej mieściła się baza i obóz treningowy wojsk republikańskich. Baza istniała od 1938 roku, kiedy front przeniósł się w okolice 60 km stąd. Można tu zobaczyć różne budynki związane z obecnością wojsk republikańskich, siedzibę dowództwa albo budynki, w których chroniła się ludność, uchodźcy z miast zajmowanych przez frankistów. Jest takie centrum historyczne, punkt informacyjny. Jeśli kogoś interesuje historia hiszpańskiej wojny domowej, na pewno warto tu przyjechać. Miejscowość nazywa się Pujalt. Jest spokojną katalońską miejscowością bez niczego szczególnego. Jedyną atrakcją w zasadzie jest to muzeum. W tym budynku tutaj był dom uchodźców dla ludności z Madrytu i innych miejsc zajętych przez frankistów. W miejscowości Pujalt duża część ludności udzieliła schronienia w swoich domach ludziom, którzy uciekali przed wojskami Franco. A tutaj jest jedno z pierwszych schronisk, miejsc, w których ludność, uchodźcy mogli zamieszkać.
A tutaj był schron przeciwlotniczy używany zarówno przez personel wojskowy, jak i cywilów w przypadku alarmu lotniczego. Miejscowość jest całkiem przyjemna, takie wąskie uliczki. Ludzie sobie chodzą, chociaż jest czas siesty. Jest dość gwarno. Chyba jakaś impreza się odbywa w mieście. Tutaj jest punkt informacyjny, który akurat jest zamknięty. Nie wiem, czy dlatego, że jest sobota, czy dlatego, że jest siesta. Mamy środek dnia. A to jest flaga republikańska. Jesteśmy w katalońskich Pirenejach, około 50 km, niecałe 50 km od Andory. No i takie ładne widoki tutaj są. Jest tama, sztuczny zalew i dalej rzeka. I piękne serpentyny w tym wszystkim. I piękne dwa motory. Ten jest piękniejszy, oczywiście.
Kolejny, piąty odcinek będzie w całości poświęcony Andorze. Zachęcam do oglądania naszych filmów i do subskrypcji na naszym kanale.